No cześć, witam Was moi drodzy na kolejnym odcinku. No i zgodnie z wczorajszą zapowiedzią mamy dzisiaj wznowienie świątecznego kalendarza. Zdrapka już występowała w ofercie. W tym roku dostaliśmy wersję czerwoną. No i jej koszt to niezmiennie dziesięć złotych, do wygrania dwieście tysięcy. Zasady banalnie proste, czyli pod tą choinką mamy dwadzieścia cztery pola i szukamy gwiazdki. Gwiazdka daje nam wygraną. Dodatkowym urozmaiceniem są bonusy. Pod tym prezentem z numerkiem dwadzieścia pięć szukamy trzy razy takiej samej kwoty, a pod tym małym polem bonus symbolu Mikołaja. No i tabela wygranych to dziesięć stopni. Pierwszego stopnia jest oczywiście główna wygrana, ostatniego zwrot w wysokości dziesięć złotych. Na odcinek przygotowałem sześć sztuk i takie mi się udało wybrać numerki jak sześć, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, trzy, szesnaście i dziesięć. sześćdziesiąt złotych wkładu, oby się udało tylko pomnożyć. Także zapraszam. Dobrze, także zacznijmy. Przed nami pierwsza zdrapka z numerem szóstym. No i szukamy tych gwiazdek. Co my tu mamy? Stroik, rękawica, kożuch. Małe te symbole, mam nadzieję, że mimo wszystko będzie widać. Kominek, łyżwa. No to mamy symbole z odliczania świątecznego. A właściwie to odliczanie miało symbole z tego kalendarza, bo kalendarz już był od dawna. Teraz tylko zrobili przerwę na czas właśnie odliczania. Czapka sople, także tutaj nie ma nic. Kartka, skrzat oraz bałwanek, skarpeta, choinka, ciuchcia, numerek osiemnasty, kula, bęben oraz anioł i kolejne tutaj cztery, świeca, szyszki, renifer i piernik. No to sprawdzamy prezent. Mamy dyszkę, dyszkę, o, może coś z tego będzie. trzydzieści, sto, sto pięćdziesiąt i sto pięćdziesiąt, ale strollowali. Już myślałem, że będzie dyszka, ale niestety. Bonus. Gdzie jest ten symbol? Sweter. Także zdrapkę mamy pustą, to są chyba nawet kontrolne, tak? A E. No nic, także kolejna sztuka przed nami. Numerek dwudziesty. Skrzat, bałwanek, stroik, ciuchcia, rękawica, kożuch, trąbka, Lizak, tutaj mamy sanie i choinkę. Dalej dzwonek. O, jest gwiazdka, moi drodzy, fajnie. Druga zdrapka będzie trafiona. Piernik, anioł. Jest druga gwiazdka, ale sympatycznie, fajnie. Łyżwa, skarpeta i trzecia gwiazdka, ale dorwałem sztukę. Kurczę, może jeszcze coś. I czwarta gwiazdka. Ha, moi drodzy, ale super. Ale super. Rewelacja. Dobra, to może zdrapiemy sobie te gwiazdki i przejdziemy zaraz do bonusów. Dyszka, dyszka, dyszka i dyszka. Także mamy czterdzieści złotych już. I prezent, co nam tu przyniesie? No, tutaj już nic nie przyniósł. I bonus kolejny. Mamy tutaj Mikołaja, a pod Mikołajem jest dziesięć złotych. Właśnie tego mi brakowało. Mamy pięćdziesiąt, no to wejście w okres świąteczny ze zdrapkami lotto jak najbardziej udany, bo mamy już praktycznie cały wkład odzyskany. Rewelacja. No, także przed nami jeszcze cztery zdrapki. Kurczę, niech się dzieje. No to widzicie, jedna premierka udana, druga nie. Trzecia udana. No, mam nadzieję, że kolejna będzie udana. <laughs> Kominek lizak, tutaj nie mamy nic. Dalej szyszki, łyżwa oraz bałwanek. Dalej czapka, ciuchcia, sanie. A mogłem pięć sztuk wziąć, już by było na zero, nie? Kurczę, człowiek zawsze taki zachłanny. A wezmę tą jedną dodatkową. No, spokojnie, może w tej akurat jednej dodatkowej będzie jakiś zwrocik albo dwie dyszki. Choinka i sople, także tutaj nic. I pole bonus. No, dwa razy główna, blisko, blisko, ale jest dziesiątka. A tutaj mamy sweter. Tak mi się teraz kojarzy, że chyba w zeszłej edycji świątecznego kalendarza, czyli chyba trzy lata temu, nie wiem, czy miałem raz tego Mikołaja w bonusie. Tak coś mi się właśnie, takie mi myśli nachodzą, że chyba nigdy mi się tego Mikołaja nie udało trafić. Albo raz może, a tutaj już na premierce zaliczony. Także bardzo pozytywnie. Choinka, kożuch, tutaj mamy kulę. Dalej dziewięć, dziesięć to szyszki, kartka oraz bałwan.
Dzwonek, sani, świeca oraz ciuchcia. No i końcówka, renifer, skarpeta. Tutaj mamy kominek, anioł oraz skrzat. A może teraz sobie tego zrobimy. Mamy konik, więc zostaje tylko prezent. dwieście, tysiąc i trzydzieści, czyli nic się niestety trzy razy nie powtórzyło. Gdzie te kontrolne tak dla proformy? A gdzieś poznikały. Dobra. Nie ma to nie ma. No widać, że nie, nie trafiłem gwiazdki. <laughs> Ok, dwie ostatnie zdrapki. Choinka, stroik, kominek, kula, lizak, anioł, piernik oraz szyszki. Dalej skarpeta, sanie, kartka, ciuchcia oraz świeca. Tutaj nic też ciekawego. Łyżwa, trąbka, renifer oraz dzwon. No i pozostają znowu te bonusy. Tutaj mamy konika, a pod prezentem no też niestety nic. No, także zostaje ostatnia zdrapka z numerkiem dziesiątym. Czapka, tutaj mamy dzwonek, tutaj mamy kartkę. Dalej łyżwa, szyszki, lizak, skrzat. Kolejne symbole, skarpeta, renifer. Dalej mamy choinkę, sople oraz bęben. piętnaście, szesnaście to kożuch, rękawica i trąbka. Anioł, piernik oraz świeca. No naprawdę emocje jak na grzybach. Jedna wygrana zdrapka. To trzeba umieć wybrać, nie? Ja nie mogę normalnie. I bałwanek. Dobra, zostają bonusy. Tutaj mamy sweter i w prezencie dziesięć tysięcy, sto pięćdziesiąt i dziesięć, czyli wszystko razy dwa.
No i moi drodzy, bilans ilościowy makabryczny na sześć zdrapek, pięć przegranych. Także to na bok. Mamy tutaj jedną wygraną zdrapkę. Na szczęście pięćdziesiąt złotych, a nie na przykład zwrot. Więc jest, powiedzmy, że ta premierka no prawie że udana. No, także z tą no, optymistyczną informacją Was żegnam i zapraszam na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że będą jeszcze lepsze. Także do zobaczenia. Cześć!